Psy gończe, husky, teriery, charty, owczarki podhalańskie, pudle i wiele innych. Wszystkie gotowe do walki o miano najpiękniejszego. Przygotowanie czworonoga do wystawy psów rasowych, takiej jak ta w Nowym Targu, wymaga jednak sporo wysiłku.
Przyzwyczajamy pieska do wystaw, który jest, no, w tym momencie jest szczenięciem. I chcemy, żeby też oprócz takiego normalnego sposobu, trybu życia poznał też taki klimat wystaw, występował, pokazywał się.
Ale warto. Na stadionie sportowym obok miejskiej hali lodowej mogliśmy oglądać rezultaty wytężonej pracy właścicieli psich piękności.
To musi być pasja, naprawdę pieski są pięknie przygotowane. Proszę popatrzeć, jak są ostrzyżone, jak są uczesane. Jest to poświęcenie swojego czasu i to trzeba naprawdę kochać.
Zdobycie tytułu czempiona nie jest jednak łatwe. Podstawowym kryterium branym przez sędziów pod uwagę jest podobieństwo czworonoga do obowiązującego wzorca.
Zaczynając od zachowania, od charakteru, poprzez elementy głowy, korpusa, kończyn, ruchu i oczywiście, co zawsze jest podkreślone we wzorcu i na co też powinniśmy i zwracamy uwagę, czy faktycznie ten pies odpowiada temu, do czego został stworzony. Czyli jeżeli akurat moją specjalizacją są psy zaprzęgowe, zawsze dla mnie determinującym elementem poza urodą jest to, czy pies prawidłowo się rusza, czy ma prawidłowy napęd i czy ten pies mógłby ubrać szelki, zostać podczepiony do człowieka z nartami, czy też do zaprzęgu i w odpowiednim tempie, w odpowiednim czasie, z odpowiednią ilością energii i siły przemieścić się z punktu A do punktu B.
Jedno jest jednak pewne. Dla swoich właścicieli wszystkie czworonogi, niezależnie od liczby zdobytych tytułów, są najpiękniejsze.